Była noc, cicha, spokojna, a jednak pełna tajemnicy. Gwiazdy świeciły jaśniej niż zwykle, jakby całe niebo chciało wskazać drogę. W małym miasteczku Betlejem ludzie zajęci swoimi sprawami nie wiedzieli, że właśnie tej nocy wydarzy się coś, co odmieni świat. W ubogiej stajence Maria tuliła w ramionach nowonarodzone dzieciątko. Józef patrzył na nie z czułością, a ciszę przerywał tylko oddech zwierząt. To było skromne miejsce, bez bogactwa, bez przepychu, ale pełne światła. Na wzgórzach pasterze zobaczyli aniołów, którzy ogłosili im radosną nowinę: dziś narodził się wam Zbawiciel. Pobiegli więc do stajenki, niosąc swoje serca pełne prostoty i wiary. W tym samym czasie gwiazda prowadziła mędrców, którzy wyruszyli w długą podróż, by oddać pokłon królowi. Ich dary, złoto, kadzidło i mirra, były symbolem tego, że dzieciątko Jezus jest nie tylko dzieckiem, ale królem i Zbawicielem. Ta noc była zwieńczeniem wszystkich kroków Adwentu. Nadzieja rozbłysła w sercach pasterzy, pokój wypełnił prostą stajenkę, radość rozlała się po całym niebie, miłość objawiła się w dzieciątku, które przyszło dla wszystkich. Betlejem stało się miejscem spotkania ludzi prostych i mądrych, biednych i bogatych, każdego, kto szukał Boga.